Powiedz to. Proszę.
Kocham cię.
Powiedz to. Proszę.
Kocham cię.
A Tola? Zadzwoń do niej. Ty wiesz, o co mnie prosisz?
To nic osobistego.
To jest najgłupszy pomysł.
Tak, wiem, najgłupszy pomysł, jaki można wymyślić.
Ona cię nienawidzi. Ale mam dziewięć miesięcy, żeby to zmienić.
Ja wiem, że jedno życie w te czy we w te, co to dla ciebie. Super. Ale nie dla mnie. Słuchaj, dobra, rozłączam się i nigdy mnie nie znajdziesz.
Rozejrzyj się, Jane.
Masz mnie za idiotę?
Jego też pani kochała?
Nie tak jak twojego ojca.
Nie smutno ci tak samemu?
Cześć. Wkurzona jesteś, że wybrał mnie. Mam coś, czego tobie brakuje.
A jak oszustka? Ma pani męża?
Co i zrobił pan to wszystko tylko po to, żeby wrobić dwójkę nieznanych sobie ludzi?
Dziwny ten świat, co?
A może jesteś w ciąży?
Na porodówce? To pa, nie przeszkadzam.
Ty słuchasz mnie, słuchaj. Ja mogę robić wszystko. Na przykład cię zabić. Co za miłość. Co za dramat. Ale ty lubisz dramaty, co, Jane?
Jestem w ciąży z tobą.
Będę ojcem.